I nadupcać. Norek, od razu target mów, jak wyjedzie tylko. Albo teraz już powiedzmy nadupcamy.
Tylko wy też musicie się trzymać brzegu wózka, żebym ja wszystkich sięgnął, nie?
Szamana. Healera. Szamana healera, jeżeli będzie możliwość.
Jak będą was bić, nie?
Nie pójdą na lawę. Kto tu biegnie na tą wodę?
Na pewno. Adaś. Blind z koparką jedzie.
Adaś biegnie na wodę. Tak, ja idę, znaczy ja idę zobaczyć tylko ilu jedzie.
Czy to jest- Na środek, no. Zobacz na środek. Jedziemy od razu na lawę.
Jadą na lawę.
Bijemy od razu szamana.
Jadą, Tu od strony, z drugiej
Od razu szamana, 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 szamana. Już go widzę. Jest w środku.
Firuję to wszystko.
Firuję wszystkich.
A, ja też.
Tak.
I odpalamy się. Odpalamy się na tym szamanie. Go, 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 go. Mocno, mocno po szamanie. O kurwa, dostał heala. Przesiadka na Priesta. Jak po szamanie, jeszcze nie. Jeszcze nie.
Dobra, dostał cyklona, dobrze.
I teraz przesiadka na Priesta. Priest, Priest, Priest w healu.
Blisko.
Okej, przesiadka będzie w tym momencie na Warriora. Za 3, 2, 1, Warrior. Go!
Rotuję tu wszystkich i stunuję.
Warriora zabić.
Warrior ginie, dobra, zginął.
I potem Priest, Priesta, Priesta, Priesta w healu.
Counter.
Priest w healu. O kurwa. Priest w healu, Priest w healu. Dispel Norek.
Dobra, to dojechało.
Dobrze, na środek.
Prawie.
Dobrze, Dispel Norek.
I Priesta bijemy, zabijamy tego Priesta.
Priest healu cały czas.
Tak. Zginął.
I potem Loka od razu. Lok.
Zatrzymuję to
Niech już ktoś się tu urywa, bo zostałem
Zabić Loka. Wchodzić do środka, tylko do środka, walczcie w środku.
Panowie, do tyłu, Do tyłu, do tyłu, patrzcie, gdzie ja stoję, tu
Dobra, przygotuj się, Alasz tam.
Kurwa. Biegnę, ale... Kurwa, ruchają mnie
Rotuję ich wszystkich.
Jeszcze trochę.
Druid.
Huntera.
Maga, maga. Przesiadka na maga. Myślę, że to się teraz może nie udać, ale dobra, zobaczymy.
Nie uda.
Mag, maga, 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 maga.
A, za mało ich.
Jadą już do mnie.
Padł. Urywać się do blinda.
Halo, halo.
Urywać się do blinda. Biegniemy już.
Już idziemy.
Monka, Monka zatrzymać. Huntera zatrzymać.
Rotuję ich, stunuję.
Idę, Adaś, już do ciebie.
Skurwysyn mi Hunter wypchnął.
Reszta zostaje na lawie. Idę już, Adaś, idę już. Reszta zostaje na lawie. Bo tu jest tylko jeden typ. Dwóch typów tu jest.
Dwóch.
Dobra, ja... Warriora na lawie, Warriora na lawie, Warriora.
My druida tu bijemy, druida tutaj.
Szybko, szybko, bo jedzie Priest już.
Ja ich wyłączam już. Wyłączony druid.
Jadą na wodę.
Dobra, powrót. Priesta, Priesta na tym, na lawie.
Fireward mu... Dispelowałem go firuję.
Na wodę, na wodę jadą, na wodę.
Na wodę trzech mam, tak, dawać, dawać.
Biegiem. Fastem, fastem.
Priest, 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 Priest.
I z tyłu, Do tyłu, do tyłu, do tyłu.
To zostaje na lawie.
Priesta, Priesta dobić
Warriora dawaj,
No podzielić się, nie wiem kto jest na lawie.
mobilny.
Dawać.
Jedna osoba, jedna osoba wystarczy.
Pomóżcie, pomóżcie tutaj.
5, 6 jest tu.
Jedziemy.
To ja idę na lawę, idziemy to.
Tylko dawać, panowie, bo zaraz nas będzie.
Woda jest, woda jest, jedziemy. Woda jest jedną osobą, też
Nie mogę, spowalnia mi DK tak, że masakra.
Zatrzymałem go.
Sebi, co tu kurwa bije?
Druida biłem, dawaj.
Bijemy tu, bijemy
Ja zatrzymuję
Dawaj maga, dawaj maga.
szamana, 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 wszyscy do kółka, szamana bijemy.
Jestem cały czas w CC.
Tak, szybko, szybko.
No ja już wbiegłem w kółko.
Ale jestem z muszę, nie mogę, bo nie mam dispela. Dobra, szaman, szaman, szaman. I wbiegać do kółka.
Dobra, wydupceni.
Idealnie, w kółku stać, wszyscy.
Silensa mu dałem.
Przejmuje się naszą korzyść, tylko
Rotuję i stunuję.
Zafiro do środka.
do kółka. Szamana zabić, dobra.
Dobrze, przejmuję się, dawać.
Druid, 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 druida.
Druid jest
W kocie. Druida, druida.
Nikt tu nie może zginąć.
Padam.
Wiem.
do kółka.
Nie, nie padasz jeszcze.
Druid, druid.
Warstomp, zostań na tym.
Dispel Norek, bo nie... Dispel Norek, dobra.
Nie mam kurwa many.
Przeniosło
Uwaga, 40 sekund
Też
się, dobra, maga,
jest do tego.
nie mam many.
maga, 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 maga.
Warrior ginie.
Rotuję i stunuję.
40 sekund jest.
Maga.
Jezus, jedzie lawa.
Dispel. Dobra, i od razu tego, loka, loka, loka.
Spowolniać ich.
Loka gonić.
Dobra, mamy dwa na środku, dobrze, dawać.
Jedzie szaman Sebi.
Zabić loka.
Idzie jeszcze dekacz.
Sebi, chodź tutaj.
Idę już.
Loka zabić i potem bijemy od razu Priesta. Zabić loka. Priest. Już go stamuję.
Cicho!
Fir.
Dobra, przesiadka na deka. 3, 2, 1, dekacz.
Dobijać, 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 zginął. Dobra, nie żyje.
Dekacz, dekacz, dekacz.
Ile tam macie na lawie?
Na lawie jest czysto. Dwóch jest nas, naszych i czysto jest.
Dekacz. I Priesta. Gonimy Priesta. Gonimy Priesta. Priest.
Ja pierdolę.
Zdobywałem ich tu.
Holy Priest.
Monka heksuje.
Dispel Norek.
Jadą na lawę, czterech jedzie do mnie, pięciu.
Ja muszę się napić.
Firuję.
No ja jadę.
No szybko na lawę, go. Firuję wszystkich.
Sfirowałem, sfirowałem, ja też.
I walimy od razu po Warriorze. W środku.
Dobra, walcie.
Odpalił się.
Druid się wycofał.
Priesta tylko
Dispel. Dispel.
Rotuję ich wszystkich.
Dalej Warrior. Dalej Warrior, niech zejdzie. Do końca. Mocno, mocno, mocno po Warriorze. I potem od razu szaman.
To z Dispel idzie.
Szamana, szamana, szamana. Na dole jest.
Nic tu się nie dzieje. Jak tam woda?
Spokój.
Priesta tylko.
Dobra, maga, maga.
Dispeluję maga.
Dawać, dawać tego maga, dawać, zszedł! W sekundę.
Maga i potem będzie od razu Priest, Priest, Priest.
Heksuję Monka.
Heksuj Monka, Priesta bijemy.
Ja już co?
I zabijamy.
Rotuję ich i stunuję.
Wracać już, urywać się.
Zabić, zabić Priesta.
Idą na wodę, biegną na wodę, biegną na wodę.
Jadą na wodę, trzech.
Właśnie, dawać, szybko.
Ale najpierw zabić Priesta. Dobra, wykluczyć, Monka zatrzymać, dobra.
Duś go, Arash.
Fastem, bo już schodzi.
Nie mam CD.
Pomocy, pomocy.
Biegniemy, biegniemy.
Już jadę do ciebie, Adaś.
Gdzie tu monster?
Dobra, lawa później, lawa później.
Ilu ich tam jest? Musimy wejść do kółka, ilu ich tam jest?
Dwóch.
A dobra, nie, macie tam.
Nie jedźcie, jedźcie, tu
Macie tam przecież.
Zrotuję ci tego dekla.
damy radę.
Tak, trzeba tu na lawę, lawę, lawę.
Wracamy na tego, wracamy na lawę, na lawę, lawa, lawa. I od razu loka, loka bijemy na lawie.
Dekacz, dekacz. No, dobra.
Lok. Na lawie lok.
Lekarz tutaj Umala różnie.
Dispel.
Znaczy nie Umala, tylko Cliftona.
Rucha go? Dobra. Loka zabić.
Dawać Monka!
Mydli.
Zginął Monk. Dobrze.
I Monk, dobra, i teraz Huntera. Zestanować, firuję wszystkich.
Ja dekacza ściągam z Cliftona.
Mocno po Hunterze, mocno po Hunterze, mocno po Hunterze, mocno.
Kieruję.
Deterrence.
Kieruję DK'a.
Dobra, nie żyje gościu.
Hunter, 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 Hunter.
Huntera dobić!
Down.
Jest, wiem.
Dobra.
Reflekcie. Dobra.
Dobra, padł, maga. Dobra, padł.
Uwaga, na kurwiam się pojawiło.
Dekacza od razu. Dekacza. Dekacza, dekacza.
To znaczy, że ktoś zginął.
Warrior mnie tu zabije, kurde.
Mocno. Dobra, i teraz Huntera.
Już to ma dać do ciebie pędzę. Masz jeszcze chwilkę?
Weź coś włącz.
Huntera, Huntera.
Nie. Zabij go, ma, nie ma życia już.
Dobra, biegniemy. Prista. Od razu zatrzymujemy Prista, który tu jest.
Ale jadą następni.
Trinketed.
I jedzie dwóch na wodę. Trzech, czterech, pięciu.
Psychic Sting.
Dawać na wodę, urywać się.
Chyba skierował pedał.
Urywać się, urywać się, dawać, dawać.
Cały zerk tu jest. Wowal, poczekajmy na resztę. Nie wbijajmy, bo zginiemy bez sensu. Niech przyjdzie reszta i wtedy będziemy mogli coś
Patrzył
Już jedziemy, jedziemy, dużo
załatwić.
ktoś, ile jest na górze?
żeśmy zabili, więc...
Nie.
Za wózek, za wózek, fastem.
Nie ma sensu, już jest 1400.
O kurwa.
Sam wózek, jedź tam.
Jesteście? To dawać, wbijam.
Wszyscy.
Tak, wbijamy wszyscy, wbijamy od razu. Od razu szamana bierzemy. Nie, nie ma, Warriora.
Ej, ale lawa pusta.
Kieruję.
I przesiadka dalej, przesiadka od razu na Huntera. 3, 2, 1, Hunter teraz.
Będę miał górę.
Dobrze.
Rotuję, stunuję.
Huntera.
Jedź tam, Hunter, na ten.
Huntera, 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 Huntera.
Szaman do Hexa.
Mocno, mocno w Huntera.
Dash. Predator
Dobra,
To nie właśnie
Swiftness.
padł Loka.
Barkskin.
Loka, Loka, a teraz przesiadka na maga na chwilkę.
kieruję healerów.
Maga, dobra, nie, zostawmy. Loka teraz.
Countered.
Lok ma odpalone.
Kurwa, ten mag wrócił, mag wrócił.
Countered.
Dobra, ale się przejmuję na nas.
Firuję wszystkich. Maga bijemy, maga, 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 maga.
Właście do środka.
Dobra, odpalił się, ściągam, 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 ściągam.
Firuję ich, firuję ich i uważaj.
Dispel Norek.
Was dispel idzie.
Dobra, maga, maga.
Ginie ten druid, ginie druid, zabijemy druida.
I maga bijemy.
Mamy górę.
Predator Swiftness.
Dobra. A my mamy dół wzięliśmy.
Zabiłem. Dobra, a my mamy górę
Rotuję,
Jak dojedzie
jeszcze.
stunuję ich tu.
ta góra, to jest koniec. No to koniec będzie zaraz.
A lawa.
Dojeżdża góra. Wjechała. Game over.
No i koniec.
Wiemy?
No i właśnie.